Ewangelia według świętego Jana, rozdział 9, wersety od 1 do 3. Jezus, przechodząc obok, ujrzał pewnego człowieka niewidomego od urodzenia. Uczniowie jego zadali mu pytanie: Rabi, kto zgrzeszył, że się urodził niewidomy, on czy jego rodzice? Jezus odpowiedział: ani on nie zgrzeszył, ani rodzice jego, ale stało się tak, aby się na nim objawiły sprawy Boże. Dobry wieczór, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj rozpoczynamy kolejny rozdział Ewangelii Jana. Cudowny rozdział, wiele wątków tutaj w tym 9. rozdziale, a więc po kolei. W tych pierwszych trzech wersetach już jest pewna ważna sprawa. Dlaczego uważam, że jest ważna sprawa? Gdyż dość często miałem zadawane takie pytania, czy jeżeli właśnie moi rodzice, moi bliscy zgrzeszą, czy ja mogę odpowiadać za ich grzechy? Czy to będzie przewinienie wobec Boga? No bo jeżeli tak, a tak by się wydawało z tego fragmentu, że tak może się dziać, no to jest to trochę niesprawiedliwe. No cóż mam wspólnego z tym, że moi rodzice byli grzesznikami, a ja się nawróciłem? No to jaka możliwość jest, abym ja był zbawiony, skoro na przykład moja rodzina, moi rodzice jednak są na przykład niewierzący, tym samym grzeszą. Pan Jezus wyraźnie mówi, że tu w tym przypadku akurat ani ten człowiek nie zgrzeszył, ani jego rodzice, ale to się stało po to, aby się objawiły sprawy Boże. W następnym tygodniu będziemy mówili, co to jest właśnie za sprawa Boża, która miała się objawić. Ale kiedy czytamy Pismo Święte, dość często, w szczególności w Starym Testamencie, kiedy Bóg daje jakieś obietnice, to mówi, że będzie błogosławił nawet do tysiącznego pokolenia. Ale też ostrzega, że kiedy zgrzeszymy, kiedy odejdziemy od Boga, to będziemy cierpieli przekleństwo do trzeciego lub nawet czwartego pokolenia. Czy to właśnie oznacza, że jeżeli nawet ja zgrzeszę przeciwko Bogu, to to wszystko też może spaść na moje dzieci i na moje wnuki? To gdzież jest sprawiedliwość Boża? No oczywiście jest to taka pozorna niewiadoma. Musimy oczywiście to rozłożyć na czynniki pierwsze. Skąd w ogóle się wziął grzech na ziemi? Na pierwszy, kto zgrzeszył, to był szatan. To był anioł oczywiście, który zaczął się wywyższać i stawiać siebie na równi z Bogiem. Pokazał pychę i on pierwszy zgrzeszył. Oczywiście Bóg ukarał go i, można tak powiedzieć kolokwialnie, wyrzucił go z nieba, z tego kręgu tych jego aniołów. Następnie człowiek zgrzeszył, ponieważ usłuchał kłamstwa szatana i Ewa zerwała owoc, a następnie dała swojemu mężowi. I człowiek zgrzeszył nieposłuszeństwem wobec Słowa Bożego. I wiemy, niektórzy mówią, że przez to mamy grzech pierworodny, jedni mówią, że mamy grzeszną naturę przez właśnie Adama i możemy coś takiego nawet poczytać w dalszych fragmentach Pisma Świętego. Ale czy ja w ogóle grzeszę dlatego, że Adam z Ewą zgrzeszyli? No to znowu, przecież oni zgrzeszyli, to przez nich dzisiaj ja mam być karany? Oczywiście, że nie. Adam z Ewą zgrzeszyli, jak najbardziej, wystąpili przeciwko Bogu. My dzisiaj mamy tą grzeszną naturę, z nią się rodzimy, ponieważ nikogo nie trzeba uczyć grzechu, a jakoś wyjątkowo trzeba uczyć dobrego zachowania. Ale Bóg dzisiaj potępia mnie nie za grzech Adama czy też Ewy, ale za mój grzech, który ja popełniłem. I kochani, to tak samo jest, kiedy my zgrzeszyliśmy, to my odpowiadamy za swój grzech. Czy nasi rodzice zgrzeszyli? Oczywiście, że nasi rodzice zgrzeszyli i oczywiście, że nasze dzieci zgrzeszyły, bo każdy człowiek zgrzeszył ze względu na tą grzeszną naturę, ale grzech jest popełniany przez nas samych, a nie dlatego, że ktoś inny zgrzeszył. Było oczywiście w Starym Testamencie tak, że jeżeli rodziło się dziecko na przykład niepełnosprawne, to była mowa, że dlatego, że rodzice zgrzeszyli, to zostali pokarani przez Boga. Kochani, tak było w Starym Testamencie. A jak jest w Nowym Testamencie? A jak jest w ogóle dzisiaj? Oczywiście, że tak się może zdarzyć, że rodzice zgrzeszyli, urodzi się dziecko, będzie na przykład niepełnosprawne i poniekąd będzie to kara. Ale czy to jest kara dlatego, że Bóg chciał teraz ukarać kogoś? Nie, to jest odstępstwo od na przykład, jeżeli rodzice niemoralnie się prowadzili, na przykład matka w ciąży paliła, a wcześniej spożywała jakieś substancje szkodliwe. Tym samym spowodowała, że to nasienie, jeżeli chodzi o ojca czy komórka jajowa, zostały w pewien sposób uszkodzone, więc ten płód również nosi jakieś wady, może i też wady genetyczne, które wynikają z wcześniejszego grzeszenia albo przekazywania tego z pokolenia niestety w pokolenie. I przez to, że tamci grzeszyli, my możemy zostać Nie jako ukarani, ale czy ukarani właśnie przez Boga. No, Bóg wyraźnie mówił, żeby nie grzeszyć, a będzie nam się działo dobrze. Ale z całą pewnością nie jest to kara, że nam się dziecko urodzi teraz niepełnosprawne, bo Bóg nas pokarał. Jest to wynik tego, że to my grzeszyliśmy. Niestety przechodzi to na nasze dziecko. Czy to dziecko wtedy w takim razie będzie już potępione? No oczywiście, że nie. To jest konsekwencja tego grzechu rodziców. Dziecko odpowiada za swoje czyny. Ale bardzo często bywa tak, że nasi rodzice grzeszą i my też zostaniemy ukarani, tak jak nasi rodzice. Dlaczego? Dlatego, że powtarzamy grzechy naszych ojców. Możemy przeczytać sobie w Księdze Kapłańskiej, 26 rozdział, 39 i 40 werset. A ci, którzy pozostaną z was, zgniją z powodu swego przestępstwa na ziemiach nieprzyjacielskich, z powodu przestępstw swoich przodków zgniją, tak jak i oni. Wtedy uznają przestępstwo swoje i przestępstwo swoich przodków. To jest zdradę, którą popełnili względem mnie i to, że postępowali mi na przekór. To przestępstwo to oczywiście mowa jest o grzechu, bo przestępstwo wobec Boga to jest inaczej mówiąc grzech. I rzeczywiście bardzo często tak jest, że nasi rodzice żyją w jakiś określony sposób i niestety ten sposób jest grzeszny, nie podoba się Bogu. I my również, będąc nauczani przez nich, żyjemy dokładnie w ten sposób i przejmujemy grzechy naszych przodków. Bardzo często tutaj są kwestie bałwochwalstwa. Jak często słyszę, że ktoś wierzy, bo jego przodkowie tak zawsze wierzyli, tak zawsze u niego w rodzinie było. Na przykład on wierzy i jest w danej religii z dziada, pradziada, ale nie wie do końca, jak wierzyli jego przodkowie i po prostu to wszystko powtarza i nigdy nie sprawdził, jeżeli chodzi na przykład o wierzenia i wiarę chrześcijańską, nigdy nie porównał tego z Pismem Świętym. Więc mówi tak, zawsze wierzyliśmy i tak zawsze będziemy wierzyć. Ale nie jesteśmy pewni do końca, czy nasi przodkowie dobrze wierzyli, czy zgodnie z tym, co jest zapisane w Piśmie Świętym. Tym samym powielamy ten grzech. I tak, umrzemy za grzechy naszych ojców, a nasze dzieci, jeżeli również się z tym wszystkim nie opamiętają, umrą ze względu na nasze grzechy i przez nas, bo i sami nauczaliśmy te dzieci właśnie niedobrych rzeczy w niewłaściwy sposób.
W Nowym Testamencie możemy jeszcze spotkać taki fragment, kiedy apostoł Paweł pisze w swoim pierwszym liście do Tymoteusza w 5 rozdziale, 22 werset. Rąk na nikogo pochopnie nie wkładaj, nie bądź też uczestnikiem cudzych grzechów, siebie samego czystym zachowaj. Widzimy tutaj jeszcze, że my możemy być uczestnikami cudzych grzechów. No ale powiedziałem, i Pismo Święte też tak mówi, że przecież umrzemy za swoje grzechy, więc dlaczego mam czerpać z grzechów innych? Kochani, jeżeli ktoś przychodzi, może o tym lepiej albo bardziej zrozumiale napisał apostoł Jan w swoim drugim liście, 10 werset, 11 werset. Jeżeli ktoś przychodzi do was i nie przynosi tej nauki, nie przyjmujcie go do domu i nie pozdrawiajcie. Kto go bowiem pozdrawia, uczestniczy w jego złych uczynkach. Kiedy mamy dzisiaj taką sytuację, a niestety ona jest dość częsta, mamy zbór, mamy kościół, mamy kościół lokalny i przychodzi ktoś, kto przynosi jakąś inną naukę niż nauka apostolska i my zaczynamy tą osobę przyjmować, zaczynamy pozdrawiać, czyli akceptować, przebywać z tą osobą, uznawać to właściwie za coś normalnego, tym samym akceptujemy grzech, bo inna nauka niż apostolska jest grzechem. Tym samym stajemy się uczestnikami tego grzechu, dlatego że naszym obowiązkiem jest, aby trwać na prawdzie Słowa Bożego, a nie na to, co ktoś przynosi i jest oczywiście niezgodne, bo co innego, kiedy przyjdzie i oczywiście ta nauka będzie zgodna ze Słowem Bożym. Więc i wtedy możemy stać się uczestnikami cudzych grzechów. Kiedyś bodajże w kazaniu powiedziałem, że jeżeli jest grzech w Kościele, to cały zbór będzie potępiony. Oczywiście wtedy mówiłem, że jeżeli jest grzech w Kościele, on jest widoczny i nikt z nim nic nie robi, to z całą pewnością cały ten zbór, ten kościół lokalny będzie potępiony. Bo Słowo Boże wyraźnie mówi, że odrobina kwasu cały zaczyn zakwasza. Tym samym to my przejmiemy te złe nauki, to złe postępowanie grzeszne, a jeżeli będziemy trwać w grzechu, to niestety będziemy potępieni. Może to nie będzie po pierwszym spotkaniu, po pierwszym miesiącu nawet, kiedy taka nauka się wdziera, czy taka osoba jest, ale jeżeli będziemy w tym trwać i nic z tym nie zrobimy, nie będziemy zwracać uwagi na ten grzech, to jak najbardziej cała społeczność będzie potępiona, dlatego że będzie trwała w grzechu, a każdy, kto trwa w grzechu, będzie potępiony. Nie przeze mnie, ale przez Słowo Boże, przez Jezusa Chrystusa na sądzie ostatecznym. Może nam się wydaje, a niech tamten trwa, okej, ja znam prawdę, no cóż mam poradzić, Ja mu mówiłem, zwracałem uwagę, ale on nie chce słuchać, inni też nie chcą słuchać, no cóż, to oni poginą, a ja znam przecież prawdę. To jest niestety kłamstwo szatana. Jeżeli tak myślimy i dalej pozostajemy w tej społeczności, mur beton, my również ulegniemy w pewnym momencie grzechowi. Ten grzech stanie się normą w naszym życiu. Jaki? Ja nie wiem. Czy ten sam, czy po prostu coś innego. Bo jeżeli nawet byśmy upadli w grzechu i zostali w tym grzechu, to przecież ci, co grzeszą, nie będą chcieli nam zwrócić uwagi, ani pomóc nam podnieść się z grzechu, żeby czasami to my znowu im nie zwracali uwagi. Tak to się dzieje dzisiaj w kościołach i umieramy rzeczywiście za grzechy innych, ponieważ sami przyjmujemy te grzechy. Kochani, każdy z nas zostanie rozliczony i umrze za swój grzech. Ale często przyjmujemy grzechy, przejmujemy grzechy od naszych przodków, od ludzi, którzy przychodzą do kościoła i grzeszą. Jeżeli Słowo Boże mówi, że odrobina kwasu zakwasza cały zaczyn, to znaczy, że tak jest. Jeżeli my mówimy, że ale nas to nie dotknie, my znamy prawdę, to mówimy, że Pismo Święte kłamie. Bardzo ważna sprawa, bardzo dzisiaj pomijana w Kościele. Jak wszystkim nam się wydaje, że my już jesteśmy niezniszczalni, poznaliśmy Boga i teraz zostaniemy zbawieni. Ale Bóg nas powołał do społeczności. Jeżeli w tej społeczności trwamy, a mamy trwać, to też mamy współdziałać. Jak możemy współdziałać z kimś, kto grzeszy? A jeżeli współdziałamy, to znaczy się, że zgadzamy się z nim i przyjmujemy. Również, no niestety, bywa tak, że nasi rodzice, nasi przodkowie rzeczywiście nie znali prawdy i musimy się temu sprzeciwić. I może to będzie zupełnie coś innego, ale jeżeli będziemy powielać ten grzech, to i my pomrzemy w naszych grzechach i w grzechach przodków. Nie dlatego, że oni zgrzeszyli, ale dlatego, że myśmy przejęli ten grzech od nich. Myślę, że bardzo ważna sprawa. Dalej w 9 rozdziale będziemy czytać w ogóle o tym, jak modlić się do Boga i jak skutecznie w ogóle modlić się i czy każda modlitwa zostaje wysłuchana przez Boga. Tyle na dzisiaj. Zapraszam w następnym tygodniu. Pozdrawiam serdecznie, błogosławię i życzę dobrej nocy.
Drogi słuchaczu, proszę, nie zapomnij zasubskrybować kanału, dać kciuka w górę i zostawić komentarz. Podziel się tym podcastem z innymi, bo tak przyczyniasz się również do szerzenia Ewangelii Pana Jezusa Chrystusa.